To ma być nie, wróć, coś się pomyliliśmy, to jedziemy dalej.
Jedziemy.
No więc jedziemy. Dzień dobry kochani, witajcie, Ania z tej strony.
Cześć, hej, witajcie i Krzyś, Aromaty Życia. Witamy Was bardzo serdecznie. Jest piątek, 19 lutego 2021 roku.
Lutego 2021 roku, a my dzisiaj wyjątkowo nie gotujemy, to znaczy nie jesteśmy w kuchni. Dzisiaj zapraszamy Was na film wprowadzający do naszego wyzwania, do naszego autorskiego wyzwania pod tytułem Surowy Tydzień, gdzie przez tydzień będziemy odżywiać się wyłącznie na surowo
My będziemy odżywiać się, jak również będziemy Wam pokazywać, co jemy.
i Was inspirować do tego, żebyście też zaczęli iść tą drogą albo przynajmniej wprowadzili w jakimś niewielkim stopniu surowe posiłki do swojego dziennego jadłospisu. To co? Dla kogo jest nasze wyzwanie? Ja myślę, że jest dla takich trzech grup odbiorców.
To wyzwanie tak, organizujemy dla nowicjuszy, dla już surojadków, którzy są i długo, i bardzo długo surojadkami, ale też i dla tych, którzy byli do tej pory na surowo, ale z jakiegoś powodu po prostu zeszli z tej drogi, dokładnie, a chcieliby wrócić, tak?
Zeszli z tej ścieżki.
Także to są trzy grupy ludzi. Przede wszystkim jest to wyzwanie dla osób, które utożsamiają się z surowym odżywianiem.
Tak.
Także
I ze zdrowymi, dobrymi, surowymi nawykami.
nawykami.
Dobrze, więc dzisiaj w tym filmie podzielimy go na takie dwie części. W pierwszej króciutkiej powiemy Wam, co jeżeli chodzi o takie zasady, tak, organizacyjne, co, jak, gdzie możecie znaleźć, jak będziecie dostawać filmy i tak dalej.
Sprawy organizacyjne.
Natomiast w drugiej części porozmawiamy sobie troszeczkę o takich regułach, zasadach, które będą się tyczyły już stricte odżywiania w tym surowym tygodniu. Damy Wam
Dokładnie, bo nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, że to jednak dla nas również jest wyzwanie, żeby organizacyjnie to tak zorganizować, żebyście w miarę...
wynieśli wartość, żeby to wszystko było zrozumiałe dla Was.
Dokładnie. Tak. I żebyście po prostu mogli z nami razem gotować, bo powinniście dostawać troszeczkę wcześniej te przepisy, spis produktów, żeby móc je zakupić.
Przygotować je, tak, na następny dzień.
Także
Także my sami jesteśmy tutaj, słuchajcie, w takim procesie, podobnie jak Wy, jeżeli zaczynacie po raz pierwszy surową dietę, to tak samo my jesteśmy w tym procesie, bo po raz pierwszy rozpoczynamy coś takiego jak to wyzwanie.
takie, tak.
<laughs> To też jest dla nas wyzwanie techniczne.
Ale oczywiście ja ze swojej strony i Ania również, tak myślę, możemy zagwarantować, że to nie będzie ostatnie wyzwanie, więc
No chyba że się nie przyjmie. To też jest z naszej strony taka ciekawość, jak taki content tutaj przyjmie się wśród Was, wśród naszych widzów, odbiorców.
Na YouTubie i też w grupie na Facebooku. Bo pierwsza rzecz, tak? Mamy notatki, słuchajcie, będziemy zerkać. Pierwsza rzecz. To wyzwanie tutaj dzieje się na YouTubie. Tym filmem rozpoczynamy to wyzwanie tutaj, ale też to wyzwanie dzieje się na grupie naszej facebookowej Surowy Tydzień, grupa wyzwania.
Na dzień dzisiejszy prawdopodobnie, a nawet nieprawdopodobnie, tylko na pewno nie masz już dostępu do tej grupy.
Tak, ale zapraszamy każdego, kto będzie już jakby po czasie rzeczywistym tego wyzwania, jeżeli będziesz oglądał ten film, na przykład, nie wiem, od marca 2021 roku i dalej, tydzień.
Tak. Bo to wyzwanie będzie trwało tydzień i po tym tygodniu będziesz już mógł wskoczyć do naszej grupy, jeżeli będziesz chciał. Tam otrzymasz wsparcie.
Tak. Otrzymasz też przepisy, nie tylko nasze, ale też mam nadzieję innych osób, które będą się dzieliły swoimi przepisami i też, wiecie, doświadczenia tej naszej surowej drogi. Także tam będą grupy.
Zamykamy temat grupy na Facebooku.
Okej, dobrze. I tak, tutaj jeżeli chodzi o YouTube, no to filmy będą się pokazywały codziennie, poczynając od jutra, od soboty, 19, 20 lutego
Od soboty i będziemy to wrzucać, to będzie 20 i będziemy to wrzucać codziennie, ten film 18.
o godzinie 18, abyście mogli sobie jeszcze zrobić zakupy na dzień następny. Ewentualnie z dwudniowym opóźnieniem możecie robić to wyzwanie. Jeżeli teraz oczywiście zaczynacie, jeżeli zaczynacie później, no to tutaj możecie sięgać po przepisy szybciej i tak dalej, bo już to wszystko będzie opublikowane
Tak, i w tych przepisach, w tych filmach będą przepisy na kolejny dzień, jak również
w tych filmach naszych. Lista składników.
lista składników.
Tak.
Tak.
I te filmy są takimi wideo przepisami, więc widzicie tam dokładnie, jak my przygotowujemy dany posiłek, dany sok i tak dalej. Dobrze. I jeszcze trzecia grupa osób to są wszystkie osoby, które zapisały się poprzez maila na to wyzwanie i też te wszystkie osoby, niezależnie czy tutaj jesteś z nami na YouTubie, czy na Facebooku, każdy z Was otrzyma na koniec naszego wyzwania PDF, cały taki rozpiskę już dokładnie z wszelkimi przepisami, właśnie w formie PDF-u, z jakimiś instrukcjami i też z składnikami, z listami składników na cały tydzień i też oddzielnie na każdy dzień.
Składnikami z listą składników na cały tydzień, tak. I to będzie w formie
Także to dostanie każda osoba, która zapisała się na to wyzwanie.
w nagrodę na koniec wyzwania.
Teraz prawdopodobnie już nie możesz zapisać się na to wyzwanie, bo zapisy są zamknięte. Natomiast zerknij w opis do tego filmu, być może będziemy mieli tam dla Ciebie korzystną propozycję, jeżeli chodzi w ogóle o materiały z tego wyzwania. I teraz tak, w dzisiejszym filmie już otrzymacie listę składników do zrobienia zakupów na pierwszy dzień naszego wyzwania, natomiast w każdym następnym filmie będziecie dostawać listę składników do zakupu na kolejny dzień.
Tak.
I teraz przechodzimy do drugiego aspektu naszego filmu. I będą to takie reguły, zasady, które będą nam towarzyszyły, jeżeli chodzi już o przyrządzanie i odżywianie w naszym surowym tygodniu.
O przyrządzanie posiłków.
Więc pierwsza rzecz to jest taka, że
My podajemy Wam ilości, które są dobre dla nas i to za każdym razem będzie ilość na jedną osobę, tak?
Chyba że będzie na dwie, wówczas Wam powiemy, że to jest na dwie.
Tak. Ale z reguły będziemy podawać na jedną osobę i teraz jeżeli te ilości będą wydawać się Wam za duże, bądź za małe, to regulujcie je sami poprzez dodawanie poszczególnych składników, które są dla Was na przykład najlepsze, tak?
Bądź za małe.
Jeżeli lubicie banany, dodajcie trochę więcej albo ujmijcie trochę banana, jeżeli go nie lubicie, tak?
Dokładnie tak. Także no niestety nie jesteśmy tutaj w stanie Was poznać wszystkich. Nie wiem, bo oczywiście mężczyzna będzie miał inne zapotrzebowanie kaloryczne, kobieta inne, inne zapotrzebowanie będzie miała osoba, która ćwiczy, inne, która statyczny jakby styl życia prowadzi. Natomiast też jeżeli chodzi o kalorie, my dajemy tam ilość kalorii w każdym dniu, tak mniej więcej policzone, żebyście mniej więcej wiedzieli, bo wiemy, jak to jest, kiedy się przechodzi na jakąkolwiek inną dietę. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby te kalorie liczyć, czy przypadkiem się nie schudnie, czy się nie przytyje, ale tak naprawdę w żywieniu, w odżywianiu takim naturalnym, na surowo nie liczy się kalorii i to nie do końca, <laughs> że tak powiem, jest zgodne z tym, co potrzebuje nasz organizm.
Na surowo?
Także macie te kalorie zaznaczone, ale tak mocno nie zwracajcie na to uwagi.
Znaczy, tak.
Bardziej kierujcie się swoim organizmem, swoją intuicją, to czy jeszcze jesteście głodni, czy już nie, tak?
Organizmem.
Jeżeli porcje są za duże, to trzeba je ucinać, nie jeść na siłę, nie wpychać na siebie. Jeżeli są za małe, tak jak Krzyś mówił, dorzucić banana, dorzucić awokado, żeby podnieść właśnie
Wartość kaloryczną.
tak. Dobrze, drugi punkt. Jeżeli brak Ci jakiegoś składnika, to spokojnie możesz zastąpić jakiś składnik innym swoim ulubionym składnikiem.
Tak jak wspominaliśmy, codziennie będziecie dostawać listę składników, jak też dostaniecie na samym początku cały spis. Jeżeli nie będziecie mieli gdzie tego zakupić, bo wiadomo, będzie bardzo różnorodna społeczność, która na przykład będzie mieszkała gdzieś daleko od marketów, daleko od giełdy rolno-spożywczej, tam gdzie my na przykład robimy zakupy, to upraszczajcie dokładnie.
Upraszczajcie, po prostu upraszczajcie. I teraz tu mam, ja wypisałam takie 5 rzeczy, 5 produktów, które my używamy, a które szczególnie osoby, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z surowym w ogóle jedzeniem, mogą nie mieć. Natomiast ja zachęcam Was, żebyście gdzieś odnaleźli to, tak, bo one mają swoje specyficzne tutaj zadanie.
Odnaleźli takie produkty.
Pierwsza rzecz, to my często używamy przyprawa pomidor z chili i oregano. Oczywiście jest to takie kombo, tak?
Tak, to jest suszony pomidor z oregano.
Pomieszane z chili i z oregano. Możecie to wszystko zrobić oddzielnie, możecie dać na przykład bazylię czy jakieś inne zioło do tego, tak? My bardzo lubimy tą przyprawę, podobnie jak przyprawę 5 smaków, też czasami ją używamy, dlatego u nas to się pojawia. Druga rzecz, sos sojowy. U nas się pojawia bardzo często aminokwasy kokosowe. Sos Coconut aminos.
Aminos coconut. Tak.
<laughs> Sos sojowy głównie jest u nas po to się pojawia, żeby zastąpić sól.
Sól.
My już coraz mniej używamy tego sosu sojowego, ale wiemy, że na początku się chce, tak.
Tak, i powiem, no i dokładnie. I czym się różni Coconut Aminos od zwykłego sosu sojowego? Po prostu aminokwasy kokosowe są lekko słodsze od zwykłego sosu sojowego.
Tak, no i pochodzą z kokosów, a sos sojowy pochodzi z soi, dokładnie.
Z kokosów, tak. Z soi.
Czyli możecie tak mieć sos sojowy i tutaj rekomendujemy nie taki ze sklepu zwykły, tylko sos sojowy naturalnie fermentowany. My akurat używamy Kikkomana.
Kikkomana, dokładnie.
Dobra, trzecia rzecz, olej na zimno tłoczony. Tutaj możecie wybrać dowolny olej, bo oczywiście wiemy, że jest mnóstwo różnych olei. My z reguły używamy lniany, rzepakowy, słonecznikowy, czasami sezamowy. To są cztery oleje, które my tutaj jakby używamy. Czwarta rzecz, syrop z agawy. No to oczywiście to jest słodzik.
Tak, zastępujemy to zamiast cukru i to może być syrop z agawy, syrop daktylowy bądź też syrop klonowy.
Klonowy, tak.
Najzdrowszy i najlepszy jest syrop klonowy, ale on niestety jest najdroższy, więc my jesteśmy tak pośrednio pomiędzy daktylowym.
Możecie też użyć miodu tutaj, tak?
Tak, tak.
No my nie używamy miodu.
Zdecydowanie można użyć miodu.
No ale dobra. I piąta rzecz, płatki drożdżowe. Tutaj płatki drożdżowe to zastępujemy sobie, powiedzmy, płatki drożdżowe mają smak sera, więc fajnie pasują no tutaj do różnego rodzaju posypek.
Mhm. To są płatki drożdżowe nieaktywne.
Tak, płatki drożdżowe nieaktywne, można je kupić też w sklepach ze zdrową żywnością, można też w markecie je dostać i używamy jej tutaj w zamian, no powiedzmy, no po prostu nadają smak sera potrawom, ale też zawierają dużo białka, więc są też polecane właśnie osobom na dietach roślinnych.
Tak, on... Białka.
Także tutaj te 5 pozycji. Kolejny punkt to te nasze przepisy są przykładami diety bezśluzowej oraz diety przejściowej. Mając na myśli dietę przejściową, to mamy na myśli to, że my dążymy do jedzenia owoców, w głównej mierze owoców oraz odżywiania się 80-10-10, czyli 80% węglowodanów, 10 tłuszczów i 10 <clears throat> przepraszam, białka. Dlatego te przepisy są właśnie <clears throat> skierowane dla takich osób, ale
Tutaj może troszeczkę więcej zawierać tłuszczy, więc nie ma tych proporcji 80, 10, 10, więc dlatego nazwaliśmy to taką dietą przejściową, tak?
tak, w dążeniu do diety owocowej. Ale oczywiście to, czy Wy chcecie potem jakby tak samo jak my, tak, iść tą drogą do diety owocowej, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Nawet jeżeli nie chcecie, nie macie tego w planach, ani gdzieś tam w swoich celach żywieniowych, no to jak najbardziej ta dieta, znaczy ta dieta, ten surowy tydzień też tutaj jest dla Was w zastosowaniu.
Dla osób, które będą stosowały te odżywianie po raz pierwszy, to można powiedzieć, że to będzie taki troszeczkę detoks od cukrów, od tłuszczy, ale to już mówiliśmy.
Tak.
Czwarta rzecz, organizm może zareagować różnie na zmianę dotychczasowej diety, szczególnie kiedy jecie na przykład zwierzęta, szczególnie kiedy jecie nabiał i różnego rodzaju pszenicę i zboża. I tutaj bardzo mocno zwiększacie błonnik. Jeżeli do tej pory nie używaliście, znaczy nie jedliście dużo owoców i warzyw, no to możecie tak poczuć pewne dyskomfort, czy to od strony układu jelitowego, tak, pokarmowego, czy na przykład też od strony układu
I warzyw. Dyskomfort. Jelitowego. Odpornościowego?
skóry. Mówię skóra, tak? No skóra może Wam, bo tutaj zachodzi pewien, zaczyna zachodzić pewien taki detoks, tak, proces, o właśnie, proces oczyszczania na tych warzywach, owocach, więc też możecie tutaj poczuć i zobaczyć to na własnej skórze, że coś tam tutaj zaczyna wychodzić przed skórę, to jest jak najbardziej ok, także tym się nie przejmujcie, tak?
Aha, okej. Detoksykacji. Proces
Piąta rzecz, gusta i koszty. Nie jesteśmy niestety w stanie tutaj zadowolić każdego z Was, nie znamy Waszych gustów, nie znamy Waszych też przedziałów cenowych, w jakich się z reguły odżywiacie. No tak jak mówimy, jeżeli coś jest dla Was za drogie, staraliśmy się tutaj używać prostych rzeczy, tak? Takich dostępnych w Polsce w lutym w ogóle, <laughs> tak? Także też jakby sami kupowaliśmy te produkty w tej chwili i wiemy, co jest, czego nie ma. Zobaczcie, tak? Jeżeli coś jest dla Was za drogie, bądź czegoś nie możecie dostać, no to oczywiście możecie to wymienić. Możecie na rzecz jednego posiłku wziąć sobie posiłek z innego dnia i zrobić sobie z tych produktów, które macie, czy na które Was stać w danej chwili. Także to wszystko też zależy od Was. Tutaj my nie narzucamy jakby bardzo mocno takiej sztywnej, ścisłego właśnie tej sztywnej ramy.
Ramy sztywnej.
Także kombinujcie, eksperymentujcie. Wszystko, kreatywność zależy od Was.
Tak, a przede wszystkim jeżeli chodzi o owoce, tak? Jeżeli, no może nie będę uprzedzał już faktów, ale generalnie chodzi o to, żeby owoce, żonglować tak jakby tymi owocami, wymieniać banany z jabłkami, z gruszkami i tak dalej, tak? Także
Dobra, szósta rzecz, soki można zrobić rano i wziąć spokojnie do pracy. Jednym z posiłków, jakie Wam proponujemy, jest sok świeżo wyciskany. Oczywiście soki odżywiają, my będziemy jeszcze o tym mówić na grupie, że soki bardzo mocno odżywiają nasz organizm i są po prostu niezbędne na naszej surowej diecie, zresztą są bardzo pyszne. Dlatego my proponujemy litr soku dziennie w tym naszym surowym tygodniu i litr na osobę, dokładnie.
to jest litr na osobę.
I możecie ten litr pić oczywiście przez cały dzień, a możecie potraktować to jako jeden posiłek. I taki sok możecie, jeżeli na przykład chodzicie do pracy, możecie śmiało wycisnąć rano, zabrać ze sobą do pracy butelkę i potem drugą butelkę na przykład wypić w domu. Okay? Siódma rzecz, potrzebne sprzęty.
Tak, robiliśmy ankietę na grupie facebookowej.
Tak.
Być może do Ciebie ta ankieta nie dotarła, ale sprzęty, które będą Ci potrzebne, to jest wyciskarka wolnoobrotowa, to właśnie ta, która będzie robiła Ci przepyszne soki.
Soki.
Wysokoobrotowy blender. Blender będzie potrzebny do robienia smoothie
Oraz sosów.
oraz sosów dokładnie. Jest jeszcze jedno takie urządzenie, które...
Taki rozdrabniacz, mikser, nie wiem jak to nazwać.
Tak.
Taki trochę ręczny.
Taki ręczny blender, który jest z pojemnikiem, bądź też z taką końcówką, która blenduje zupy, tak? To takie coś będzie Ci potrzebne i to też do rozdrabniania poszczególnych składników. Jak też również jeszcze jest takie urządzenie, które nazywa się, nie wiem czy dobrze je wymówię, spiralizer czy
Spiralizer, tutaj chodzi o to, żeby robić makaron z warzyw.
warzyw.
Będziemy robić makaron z cukinii, przepyszny, <laughs> naprawdę pycha, w dniu bodajże czwartym, więc będziecie zachwyceni. I tutaj warto, żebyście taki spiralizer mieli, jeżeli nie, no to przyda się obieraczka do warzyw, ale tutaj już ten efekt nie będzie taki sam.
Tak, ale to jest obieraczka taka specjalna, która jest z końcówką, gdzie ona po prostu tnie te warzywa w takie cieniutkie paski.
<laughs>
Kolejny ósmy punkt to to, że odżywianie na surowo jest zdrowe ale chcielibyśmy, żebyście sobie uświadomili i zdali sobie z tego sprawę, że poprzez tydzień nie uzdrowicie swojego organizmu. To jest dopiero wstęp do ciągłej pracy nad.
Nad tym, aby pozbywać się chorób, tak? Bo my wiemy już na tym etapie, że poprzez tą dietę, no, poprzez ten styl odżywiania jesteśmy w stanie wybalansować bardzo mocno, mocno swój organizm poprzez ciągłe oczyszczania i mniej zanieczyszczeń, tak? Natomiast no, chcemy Wam też tutaj zwrócić uwagę na to, że ten tydzień nie będzie powodował tego i my nie bierzemy za to odpowiedzialności, że Wy będziecie chcieli, nie wiem, zlikwidować jakieś problemy zdrowotne w swoim ciele i raptem po tygodniu nie macie tych efektów. No, to nie jest tak prosto i łatwo, także nie oczekujcie tego, że te efekty się po tygodniu pojawią.
Już na zakończenie ja ze swojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć i zagwarantować, że jeżeli będziecie odżywiać się w ten sposób, co my będziemy Wam przekazywać, na pewno będziecie mieli potężną moc energetyczną, tak? Tutaj są owoce, które
Dostarczają nam tej energii poprzez cukry proste, tak, i nie będziesz czuł tej...
pobudzą Cię. Zmuły to, co teraz ma Ania.
Tego ciężaru na żołądku po każdym posiłku. A dziewiątym punktem na naszej liście jest to, aby poprosić Was o to, abyście dali nam w komentarzu tutaj bądź na grupie znać, jak przeszliście ten surowy tydzień, jakie dania Wam smakowały albo jakie dania Wam nie smakowały. Dajcie proszę znać, jeżeli macie jakieś symptomy oczyszczania, jak się czujecie, to wszystko nas bardzo interesuje, bo
Na bieżąco, tak, na bieżąco dzielcie się z nami.
tak, bo też z tego być może powstanie kolejny film, który będzie takim podsumowaniem. Także Wasze doświadczenie, które tutaj zdobędziecie podczas tego tygodnia, jest bardzo, bardzo ważne i przydatne innym osobom. Także zapraszamy do podzielenia się tutaj w komentarzu bądź na grupie, albo na naszego maila. A teraz proszę, zrób sobie screena z składnikami na dzień numer 1 oraz na dzień numer 2. A tymczasem zostaw lajka, jeżeli takie tematy Cię interesują, w sensie takie wyzwanie, taki surowy tydzień, jeżeli uważasz, że to jest dobry content na ten kanał. I dziękujemy. Zapraszamy do korzystania z naszych przepisów. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. I życzymy Wam pachnącego zdrowiem życia.
Pachnącego zdrowiem życia. Cześć, pa!
Cześć.